Dzięki.
Szczęśliwego lotu.
Tobie też miłego.
Piątka. Głowę trzymaj do tyłu, no. Dociskaj tu głowę. Dużo siły. I teraz uwaga, trzy, dwa, jeden. Wow! Drugie naładowanie było! O Jezu! <laughs> Ale to jest dobre. <laughs> Dobre, nie?
No. Nie.
Dobre było?
No i jeszcze raz.
Jeszcze... <laughs> To w kolejce trzeba stanąć.
Żart.
Now unfasten your seatbelt.
Żart.
<laughs> Żart?
No.
Możemy stanąć.